Witam wszystkich oglądających. Dzisiaj chciałem Wam pokazać część medalu, który znalazłem na polu w Belgii. Jest z roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego, nie wiadomo którego. Jest zrobiony ze srebra. Leżał dość głęboko pod ziemią. Niestety prawdopodobnie rolnik przyorał. Niestety nic więcej nie mogłem się dowiedzieć na temat jego pochodzenia. Szukaliśmy też, no dość długo szukaliśmy na polu, żeby znaleźć drugą część tego medalu. Jednak bez, bez żadnych rezultatów. Zastanawiałem się, czy to czyścić może jakimiś środkami do, do srebra, ale ostatecznie stwierdziłem, żeby jednak tego nie ruszać. Niestety nie ma to żadnej wartości, gdyż jest ułamane i pogięte. Ale serce zabiło mocniej, jak wyciągaliśmy to z ziemi. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, hej.